Teoria Wielkiego Wybuchu. Wieloznaczny termin kosmologiczny, który oznacza cały proces ekspansji obserwowalnego wszechświata albo hipotetyczną chwilę, czyli punkt na osi czasu, kiedy obserwowalny wszechświat był skupiony w jednym punkcie, a następnie eksplodował. Jest to też serial z 2007 roku, który opowiada o grupie naukowców zakochanych w nauce, kosmosie, światach fantasy i w grach. Serial, który definicję męstwa poddawał próbom. Serial, którego czempionami były osoby nietuzinkowe, nie wpadające w klasyczną definicję męstwa. Rok 2024. Premiera Warhammera 40 000 Space Marine 2. Gra w legendarnym świecie fantasy, napędzanym nauką oraz wojną o kosmicznej wręcz skali. Oczywisty kandydat na najbardziej męską grę dekady. <laughs> Przespałem premierę Space Marine 2, bo wolałem grać w Star Wars Outlaws. Ten rok podobno ma być wielki i zacznie się już niedługo, więc korzystając z chwili oddechu, postanowiłem nadrobić zaległości. Nigdy nie grałem w Space Marine 1. Nie interesuję się też uniwersum Warhammera. Grałem w Dawn of War, ale było to w 2004 roku. Ile ja mam lat? I nie będę ukrywał, przez tą grę zainteresuję się tym uniwersum. A jest to uniwersum naprawdę niepowtarzalne, łączące brutalność z powagą, która nie wchodzi w patos, wysokie technologie z magią i ma to wszystko sens, nawet dorzucając religię. Po prostu nie da się tego opisać. I chociaż powierzchownie ta brutalność, która jest na pierwszym planie, oczywiście kojarzy się z męską grą, to równocześnie ta gra jest rajem dla nerdów. W końcu jest to świat fantastyczny, gdzie by uruchomić maszynę, <laughs> trzeba się pomodlić. I jeżeli dzisiaj jest to nazywane szczytem męskości, to <laughs> kilku osobom należą się przeprosiny. <laughs> Ta gra to spełnienie marzeń dla takiego starego dziada jak ja. Ja pamiętam, kiedy gry wyglądały tak.
Dlatego zobaczenie prostego modelu sprzed lat, ale w nowoczesnym wydaniu zrobiło na mnie ogromne wrażenie. Nie jest to idealny produkt i ma wady, ale pasja twórców po prostu wylewa się z tego tytułu. Gra nie wstydzi się swojego prostego modelu, tylko w subtelny sposób, ale bardzo imponujący, go rozwija. Na pierwszy rzut oka wielkie bitwy w grach w tle nie robią na graczach wrażenia. Jesteśmy do nich po prostu przyzwyczajeni. Dlatego gdy po kilkunastu minutach rozgrywki granica między tłem a akcją się zaciera, to razem ze szczęką opadł mi pad i nie mogłem w to uwierzyć. Dlatego bawi <laughs> mnie to, że gra jest okrzyknięta jako symbol męstwa, <laughs> bo tak naprawdę spełniła moje marzenia z dzieciństwa. Oczywiście przesadzam. Sam czuję testosteron, kiedy gram w ten tytuł. Ale równocześnie bawi mnie ta <laughs> zmiana w społeczeństwie. Ale to nie są dywagacje na temat zmian w strukturach społecznych lub kulturowych. To jest recenzja Space Marine 2, czyli gry równocześnie prostej, ale i imponującej. Gry równocześnie ogromnej, ale też ograniczonej. Gry równocześnie klasycznej, a wręcz starej, ale równocześnie nowoczesnej. I tak jak ta recenzja, ten tytuł jest o porządku w chaosie. I fabularnie, i gameplayowo. Z pozoru gameplay polega na pokonywaniu ogromnych fal wrogów. Jest to slasher slash shooter na prostych korytarzowych poziomach, co w teorii może wydawać się wręcz prostacką rozgrywką, ale tak nie jest. Nasza postać jest praktycznie żywym czołgiem, przez co sterowanie nią wydaje się ciężkie, a wręcz niezręczne. Do sterowania też trzeba się przyzwyczaić. Ale gdy to osiągniemy, zaczynamy doceniać rozgrywkę. To prawda, że cały czas pokonujemy po prostu falę wrogów, ale w jakim stylu? Walka polega tak naprawdę na gospodarowaniu punktami życia. Gdy je utracimy, możemy je odzyskać, gdy wystarczająco szybko odpowiemy wrogom obrażeniami. Zachęca to do agresywnej rozgrywki. Dzięki temu jesteśmy cały czas w środku akcji, a akcja wygląda po prostu niesamowicie. W grze nie brakuje wielu animacji wykończania wrogów. Czuć ciężar broni palnych oraz broni białych.
Wszystkie te elementy nie są czymś wyjątkowym, ale w połączeniu z ciężarem naszej postaci i zachętą do agresywnej rozgrywki po prostu czujemy się jak czołg na polu bitwy. W grze również nie brakuje różnych scenariuszy walk. Gra bardzo płynnie manewruje pomiędzy wielkimi bitwami na otwartych polach, a bardziej klaustrofobicznymi potyczkami w zamkniętych pomieszczeniach lub korytarzach. Może mi się wydawało, ale niektóre poziomy były inspirowane klasykami filmów akcji. Mamy poziom oraz bossa tego poziomu, który przypomina mi Predatora, by kilka godzin później poczuć klimat Obcego. Ta gra przypomniała mi o serii Plague Tale, gdzie ogromne wrażenie robiły gromady szczurów, które atakowały gracza. To ta gra na wiele sposobów podnosi to na nowy poziom. I chyba kiedyś zrobię na ten temat materiał. Duży argument przeciwko grze to różnorodność przeciwników. Mimo iż w połowie gry jest pewien zabieg, który próbuje to uatrakcyjnić. Ale szczerze, według mnie różnorodność przeciwników nie jest aż takim problemem, ponieważ zastąpiono to różnorodnością scenariuszy oraz scenerii, w których odbywają się walki. I jest to bardziej subtelny zabieg i nie wszystkim musi odpowiadać, ale według mnie był trafiony w punkt. Kolejnym dużym argumentem przeciwko grze jest to, że koniec końców walka jest monotonna. Ale mi to też nie przeszkadzało, ponieważ gra jest krótka, no i jestem starym graczem, dlatego jakość tych walk robiła na mnie wrażenie. No i kolejnym dużym zniechęceniem do gry może być to, że tak naprawdę wyczerpałem wszystko na temat gameplayu. Poza walką tak naprawdę nic nie robimy. Dlatego jeżeli nie interesują Cię gry stricte akcji, to bardzo możliwe, że się odbijesz od tej gry. I mimo iż fabularna część gry również jest na bardzo wysokim poziomie, to możesz nie mieć do tego cierpliwości. Ale niestety wtedy dużo stracisz, ponieważ chociaż jest to gra akcji, to ekspozycja świata i fabuła są niepowtarzalne. Z ekranu wręcz wylewa się pasja twórców i widać to od projektu modelów postaci, po aktorów głosowych, po każdą jedną cutscenkę, którą zobaczysz w tej grze. Dużo z nich mogłaby być w kinie i prawdopodobnie byłaby najważniejszym punktem filmu. I w tym materiale naprawdę staram się nic nie spoilerować, więc jeżeli oglądasz to wideo, to nawet nie jest połowa tego, czego doświadczysz w grze.
Cutscenki te tworzą prostą historię, która w połączeniu z gameplayem po prostu robi wrażenie. Twórcy przygotowali również mniejsze sceny, które łatwo pominąć, a bardzo dużo wnoszą do budowy narracji tego świata. Połączenie to pokazuje nam świat w wiecznej wojnie. Pokazuje nam, że w środku militarnego konfliktu jest też miejsce na konflikty między indywidualizmem a posłuszeństwem, między postępem a rozsądkiem, między bezpieczeństwem a ryzykiem. I wszystko jest wykonane na kinowym poziomie. Dlatego bawią mnie zwolennicy, jak i przeciwnicy tego tytułu, ponieważ ta gra nie jest po prostu bezmyślną rzezią, co najczęściej jest argumentem tak samo za, jak i przeciw tej grze. Dla mnie ta gra jest zaproszeniem do świata Warhammera, gdzie obok z pozoru bezmyślnej rzezi mamy bardzo bogatą mitologię świata. Jak już mówiłem, rozgrywka jest prosta dosyć, ale tak naprawdę łatwo byłoby ją zepsuć. Dodanie poziomów przeciwników albo nawet głównych postaci, dodanie pasków życia lub doświadczenia tak naprawdę niepotrzebnie odciągnęłoby uwagę od mięsa tej gry. Dlatego prostota jest prawdopodobnie zamierzona i gra nie jest prostacka, jest po prostu przemyślana. Space Marine 2 jest też po prostu piękne. Od wybranej palety kolorów, po modele postaci, po animacje i efekty specjalne. Po prostu gra robi wrażenie. Niestety tego samego nie można powiedzieć o audio. Chociaż główny motyw muzyczny obiecuje naprawdę wiele, to tak naprawdę reszta kompozycji nie zapada w pamięć. Tak samo mix audio jest po prostu dziwny. Grałem na różnych konfiguracjach i często nie mogłem zrozumieć, co postacie mówią w trakcie rozgrywki. Trochę za cicho, trochę niewyraźnie, po prostu czuć, że tutaj coś się nie udało. Gra też jest krótka, zajmuje kilka godzin, dlatego to od każdego gracza zależy, ile jest w stanie za to zapłacić, nieważne od jakości. Poza single playerem, który oferuje właśnie te kilka godzin, gra oferuje też multiplayer, który z pozoru jest dosyć prosty. Mamy klasyczne tryby pojedynków, które raczej niczym się nie wyróżniają, do tego mają tylko 3 mapy i wątpię, że kogoś na dłużej wciągną. Tryb ten oferuje zróżnicowane klasy postaci, które naprawdę różnią się od siebie i oferują różną rozgrywkę i Naprawdę sprawia frajdę wpadnięcie raz na jakiś czas i zepsucie komuś wieczoru. <laughs> Po prostu na chwilę obecną brakuje, przynajmniej dla mnie. Jest za mało scenariuszy i to raczej rozgrywka raz na jakiś czas, bo samo wbijanie poziomu konta na pewno nie jest dla mnie. Gra oferuje też ciekawy tryb koopu, w którym możemy grać ze znajomymi lub z obcymi graczami. Wykonujemy tutaj operacje, które uzupełniają główną historię gry. Innymi słowy, w trakcie głównej historii dowiadujemy się, że inne oddziały wykonują zadania, które mają nam pomóc w głównej misji. I w trybie operacje mamy okazję wcielić się w te oddziały, by owe misje wykonać. I o dziwo, nie jest to zwykły reskin znanych nam lokacji. Operacje te oferują oryginalne mapy z oryginalnymi przeciwnikami, a nawet bossami. W kooperacji z innymi graczami wykonujemy środowiskowe zagadki, których brak w głównej części gry, i oferują też oryginalne, duże sceny, których nie zobaczymy w głównej rozgrywce. Jest to kolejny dowód na to, że ten projekt był tworzony z pasji deweloperów i tak jak single player zostawia wrażenie. Finalnie Space Marine 2 to bardzo dobra gra. I tak jak bawi mnie trochę to, że jest wykorzystywana jako symbol męskiej gry, to w tym samym czasie potrafię to zrozumieć. Ale trzeba pamiętać, że obok tej męskiej gry <laughs> jest to też festiwal nerdostwa.
Oh, boys just wanna have fun. Oh, boys just wanna have fun. Boys just wanna have fun.